Króluj nam Chryste, zawsze i wszędzie. Rozpoczynamy odcinek drugi Przeglądu Polaka w ramach Wytwórni Nagrań Plenitudo. Dzisiaj będziemy, tak jak poprzednio, omawiali trzy sprawy i zapewne Państwo już zauważyli, że trzymam plakat Grzegorza Brauna jeszcze z czasu, gdy kandydował na prezydenta Polski, czyli to było, no, w maju został już wybrany, wygrał Andrzej Duda, no ale to było właśnie w tym poprzednim 2015. 2015. No i mam jeszcze plakat Grzegorza Brauna, Wiara, rodzina, własność. Grzegorz Braun, kandydat numer 1 na prezydenta, Grzegorz Braun. Herb Polski z lat 1919 do 27. Jest oczywiście też druga wersja tego samego herbu z tych lat, to już bardziej pan Grzegorz propaguje. No ja akurat przyznam, że wolę akurat herb jeszcze trzeci, który jest z kolei bardzo podobny do tego, natomiast no jest na mojej stronie izydorium.blogspot.com. Natomiast no, tu nie chodzi o to, jaki herb, czy tam nie herb. Ważne, żeby był jeden z tych trzech wersji, bo właśnie ten herb ma krzyż na górze, ma koronę królewską, czyli nie książęcą, a skoro nie książęcą, to znaczy, że nie byliśmy wówczas zależni, tak, w tym znaczeniu symbolicznym, zależni od jakiegoś innego państwa, jakichś innych grup interesów, grup lobbingowych, tylko właśnie mieliśmy tę pełnię władzy jako król, nie jako książę zależny od króla. Bo to jest właśnie ta korona królewska, a nie książęca, jaką dzisiaj mamy w herbie. No i jeszcze nie ma tych gwiazdek masońskich na tutaj skrzydłach orła i nawet masoni w książce doktora Stanisława Krajskiego, już nie pamiętam, czy Masoneria Polska 2009, czy w innej, no w każdym razie napisał jeden z masonów, że w latach 90., że Polacy będą myśleli, iż te gwiazdki to niby to są niby gwiazdki betlejemskie, <laughs> ale one są tak naprawdę pięcioramienne, są więc masońskie, nawet nawiązują w pewien sposób do symboliki szatańskiej, no ale jak wiemy, masoneria są to pomocnicy szatana na ziemi, przed którymi Kościół wielokrotnie przestrzegał i przypominam wielu osobom, które mienią się za katolików, że przynależność do masonerii skutkuje automatycznie ekskomuniką. Nieważne, co piszą Niektórzy wysoko postawieni ludzie, drodzy bracia masoni i tego typu rzeczy, że niby wyznajemy ten sam system wartości, bowiem czegoś takiego niestety nie ma, jeżeli masoneria ma za jeden ze swoich celów zniszczyć chrześcijaństwo. No to chyba jakoś z wrogami tak bardzo się nie dogadamy, zwłaszcza że oni stosują podstawowe metody. Ale nie rozgadując się znowuż w innym temacie, no mianowicie oskarżono mnie właśnie w tym artykule scenariusz rozbiorowy, ale bez właściwej nadziei w Odwiecznym Królu Królów na Krakowie Niezależnym, który kiedyś opublikowałem. Później jeszcze druga część doszła, ale to już o biskupach. Natomiast pierwsza część, bez oznaczenia 1, tylko po prostu było. W pierwszej części to właśnie tam owszem, skrytykowałem pana Grzegorza za pewną sprawę, już nie będę wymieniał co, bo znowu mnie oskarżą, że występuję przeciwko temu programowi. Natomiast, drodzy Państwo, nie doczytano tam pewnych rzeczy. Nie doczytano, że pochwaliłem tam pana Grzegorza za program i za pracę, którą on wykonuje na rzecz kraju i której to pracy nikt w Polsce nie wykonuje, tak komplementarnej. Kościół, szkoła, strzelnica, mennica. Po prostu pewne rzeczy mi się nie podobały, za mało podkreślał i tyle. Pewna rzecz właściwie, jedna rzecz tylko. No jeszcze może też na drugiej napisałem, ale to nieważne. W każdym razie też ktoś nie doczytał, że ja tam napisałem, że występowanie przeciwko panu Grzegorzowi Braunowi i jego programowi, który on reprezentuje, byłoby występowaniem przeciwko polskiej racji stanu. I napisałem, widnieje dokładnie taki tekst. Może i parafrazuję, ale taki tekst właśnie o tym znaczeniu jak najbardziej w tym artykule się znajduje i nie rozumiem zatem, jak można mnie oskarżać o to, że wykonuję ponoć złą robotę. Proszę mi czegoś takiego nie mówić, ja mam własne źródło, które odnosi się do tego. Nie mogę zdradzić w jakiej kwestii, też nie chcę atakować, ale też no, mam pewne źródło, które mnie informuje i potwierdza to, co żem sam nawet zauważył. W tym artykule jest to opisane, ale tu nawet nie chodzi o ten artykuł, tylko po prostu chodzi o to, żeby ludzie czytali dokładnie, co ja tam piszę. I jak najbardziej deklaruję się tutaj, oświadczam publicznie na YouTube, w Przeglądzie Polaka, Wytwórni Nagrań Plenitudo i na mojej stronie izydorium.blogspot.com, gdzie owe wystąpienie, które teraz nagrywam, się pokaże, że jestem wierny tym zasadom. Wiara, rodzina, własność. Kościół, szkoła, strzelnica, wolność, godność, tradycja. To były Takie trzy pakiety potrójne tych haseł, które występowały w czasie kampanii. I pan Grzegorz się trzyma, tylko po prostu tam dwie rzeczy po prostu mu wypominam, ale to nie dlatego. I właśnie, jeszcze w tym artykule napisałem, że to nie ma być bardziej krytyka, tylko to ma być bardziej apel do ludzi dobrej woli, żeby tę sprawę wyjaśnili panu Grzegorzowi. No i oczywiście pana Grzegorza dalej uwielbiam za to, co on czyni. On jest wybrańcem Bożym i trzeba go tylko wspierać, ale też nie można dopuszczać do pewnych niedobrych rzeczy, które mają czasem miejsce na prawdziwej prawicy, nie prawicy takiej po prostu takiej sobie, nie wiadomo czy prawica, czy nie, tylko na prawdziwej prawicy. I w związku z tym, no, nie możemy też na takie rzeczy pozwolić, bo prawdziwa prawica musi przekazywać te najczystsze wartości. Po prostu. I tam tylko po prostu no, owszem, skrytykowałem, ale to nie <laughs> od razu chodzi, że występuję przeciwko. Nie, ja jestem jak najbardziej za panem Grzegorzem. Owszem, miałem przez pewien czas wątpliwości, natomiast ostatnio już te wątpliwości go zupełnie też rozwiano. Natomiast ja pana Grzegorza promowałem wielokrotnie i proszę chociażby zobaczyć artykuły na historium.blogspot.com, albo jeszcze tam widniejące, albo w archiwum się znajdujące, a właściwie nie tyle w archiwum, tylko po prostu starsze posty, tam chyba tak to jest napisane, czy tam poprzednia strona, jakoś tak. W każdym razie o panu Grzegorzu jak najbardziej jest to, co sztab Pobudki przysyła, ja publikuję i proszę mnie nie oskarżać, że ja niby występuję przeciwko panu Grzegorzowi, no bo gdybym występował, to bym, tak jak sam napisałem, występował przeciwko polskiej racji stanu, a skoro występowałbym przeciwko polskiej racji stanu, to państwo nie powinniście mnie w ogóle oglądać, bo byłbym zdrajcą narodowym. Czyż nie? Zatem, tak przepraszam, że ja tak może zbulwersowany dosyć mówię emocjonalnie, ale no, trochę mnie to zdenerwowało na pewno. Natomiast, no, druga sprawa, no już czas przechodzę do tego tonu bardziej odpowiedniego w tym programie, wzorując się na redaktorze Stanisławie Michalkiewiczu, mianowicie, czego się dowiedziałem ostatnio, to dotyczyło, aha, czy nie ostatnio, jak w pewnej parafii były rekolekcje, w których byłem, Rekolekcje wielkopostne, tam przyjechał taki ksiądz, doktor, może i habilitowany, nie pamiętam, ale w każdym razie z tytułem doktora, i powiedział, że Pan Bóg nas absolutnie kocha, On nigdy się nie gniewa i dlatego nawet w pieśni Serdeczna Matko, jeśli dobrze pamiętam, czwartej zwrotce jest taka fraza: a gdy ojciec rozgniewany siecze, szczęśliwy kto się do matki uciecze. No i ten ksiądz doktor zaczął nam tłumaczyć, że to nawet Kościół tę całą zwrotkę, nie tylko te dwa wersety z tej zwrotki, zakazał kilka lat temu odśpiewać w kościele. No ale ostatnim razem znowu w kościele tę pieśń i tę zwrotkę usłyszałem. No i jak widać, ten zakaz nie do końca <laughs> funkcjonuje, no bo trudno też jest zaprzeczyć prawdzie. No, jeżeli ktoś mówi, że Pan Bóg absolutnie nigdy się nie gniewa, to proszę zobaczyć do Pisma Świętego, jak tłukł po prostu, tłukł Izraelitów. Nawet gdy Dawid raz zgrzeszył, to wtedy wyznaczył mu wybór kary, który Dawid miał, no po prostu miał wybrać tą karę, rodzaj kary. I tam właśnie w Piśmie Świętym jest, że Pan Bóg się gniewa po prostu i gdy Izraelici grzeszą, gdy Jego przymierze zrywają. I wówczas ten gniew Boży jak najbardziej jest uzasadniony, on wypływa z sprawiedliwości Bożej, ale sprawiedliwość Boża również wypływa z miłości Bożej. I wcale gniew to nie jest... My wszyscy domagamy się i miłości, i sprawiedliwości na tym świecie. No i skoro się domagamy też jednak sprawiedliwości, no to czyż Pan Bóg nie jest sprawiedliwy? Czyż Pan Bóg nie posiadałby tej doskonałej cechy? Więc takie gadanie, no tego, to co się dokonuje teraz na seminariach, no to jest naprawdę przerażające. O tym tradycjonaliści bardzo bębią i jak najbardziej się tutaj można zgodzić, bowiem no jeżeli przyjeżdża ksiądz z tytułem doktora i głosi takie herezje po prostu w parafii, no to podczas rekolekcji wielkopostnych, no to przepraszam bardzo, ale jak w ogóle ci ludzie mają pokutować, no Pan Bóg nas kocha, no to zgrzeszmy przeciwko Duchowi Świętemu, na koniec życia się nawróćmy, oczekujmy Jego miłosierdzia, no i pójdźmy do nieba. No nie, nie traficie do nieba. Jeżeli tacy okażecie zuchwałość wobec miłosierdzia Bożego, wówczas grzeszycie przeciwko Duchowi Świętemu, a grzechy przeciwko Duchowi Świętemu nie przebacza się ich. Są nieprzebaczalne.
I wtedy traficie po prostu do, no tak, chyba do piekła, nie? <laughs> Niestety. <clears throat> No i tak to się sprawy mają. Co dalej? Trzeci temat, no to jest właśnie zaproszenie, mianowicie od 10 czerwca nasz felietonista Kuba rozpoczyna felieton piłkarski dotyczący Euro 2016, a dokładniej to występów naszej reprezentacji. Będzie to szczegółowa, jak sądzę, analiza, więc zapraszam Państwa serdecznie już od 10 czerwca. No i te mecze będą właśnie z jego strony analizowane, a będą na stronie isidorium.blogspot.com. To właściwie tyle. Jeszcze raz zapraszam oczywiście na moją stronę i przypominam, że jak najbardziej za Grzegorzem Braunem jestem. Jakkolwiek pewnych rzeczy pominąć po prostu nie mogę. Ale trzymam się tego programu, czyli wiary, rodziny, własności. Bóg zapłać. Salve Maria.